Pago.
Dwóch leży pod gniazdem. Po headzie, lol.
Dziękuję. Na kurniku jest, na kurniku.
Go, go, chodźmy na rampę. Chodźmy na rampę razem, razem na rampę.
Osmokowałem wejście.
Razem na rampę, chodźmy.
Leży przebo.
Podsadzony. Pod gniazdem.
Heavenem.
Pod heavenem, nice.
Palę.
I na dół, na dół.
Leży pod... leży, leży.
Wróćcie górę, wróćcie górę. Pago jest na górze, Pago.
Wenty leży.
Dawaj go, Mateusz. Nice.
No i super, brawo panowie.
Rzucają się na dworze.
Co jest, co jest?
Glejp może być.
Przepraszam, Jarek.
Szalałeś?
Może być za czerwo.
Tak.
Ej, co robi?
Możecie rozbić tego smoka?
Ja on oszalał
Co tu się
No ska
ten chłop, ty.
dzieje, ty?
Kosy, granaty wali nam.
skaczesz. Mogę coś siknąć szybko jeszcze, czy gramy?
Gramy już, Mateusz. Miałeś na siku cały dzień.
<laughs>
<laughs>
Cały dzień był na sikanie.
Ta, Mateusz specjalnie czeka, siku, aż mecz Emeritos będzie. I się wyszczać.
<laughs> Tak.
Mogę dawać ready, Pago? Pago nie ma. No. Przecież my nigdy nie pojedziemy na Majora z takim podejściem. No. Pago nie ma delaya podobno.
O, typowo.
Typowy Mateusz, nie? Bez delaya.
On się wysika, delay ustawi.
Wiesz co, Izak? Już ze sikaniem te, to, to zrozumiem, ale że mnie z tym delayem teraz podpierdoliłeś przy wszystkich, to już chujówka trochę ze swojej strony, ziomek. Chujówka.
Nie, no Mateusz, naprawdę.
Jak grałeś bez delaya, nic nie mówiłem nigdy.
Nie no, Izak zawsze miał, bo sprawdzałem, czy wszyscy mają i sam nie ustawiałem.
No weź włącz to opóźnienie, bo teraz widzowie mi piszą wszyscy, że, że idą do ciebie, bo ty bez opóźnienia streamujesz. A ja też chcę mieć trochę widzów u siebie, no.
<laughs> Miałeś już swoje czasy, już daj spokój.
Kurde, naprawdę.
<laughs>
A, wracaj do Gold. Panowie, czy to jest ten dzień, gdzie Emeritos miażdży oponenta na mapie The Nuke?
Nie. Na pewno nie. Nie ma szans. Nie ma szans.
Ja myślę tak, wygrywamy kosy, zaczynamy po C T, nie?
Mhm.
dwanaście zero robimy.
Mhm. To się zestra, słuchajcie, to się zestra, zanim jeszcze zaczniemy po stronie C T, słuchaj, bo...
I potem jedna tylko.
To do kosy przegramy przecież. <laughs> To to.
O kurde.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jeden na prawy, dwóch na prawy jest.
O,
No.
Jak to się wydarzyło?
jak to się stało?
Nie mam pojęcia.
Myślałem, wydawało mi się, że wygrywamy te kosy.
<laughs> Też, też tak myślałem.
No też mi się wydawało.
Ty.
To jeszcze raz, witam wszystkich na kolejnym odcinku, to będzie, będzie gnój, będą jajca, będzie kurwa chodziło to.
To co, teraz walimy rampa, czy nie?
Brakuje ci skinów w grze? Marzysz o niesamowitych przedmiotach, które będą cieszyć twoje oko? Hmm, czy ta gablota brzydkich skinów nie przypomina ci czegoś? Czas to zmienić. Na Hellcase możesz otwierać skrzynie z niesamowitymi skinami. Spróbuj swojego szczęścia, użyj kodu na darmowe środki do gry oraz plus piętnaście procent do depozytu.
Pago.
On na dół chyba zbiegł, powiem wam, wiecie?
Ta! Zbieg!
Zaczniemy go?
Raszujcie, raszujcie.
Dawaj, dawaj, no.
Ja od krótkiej wychodzę już. Super. Ciemnia.
Jest ciemno, ciemno jest. Nice.
Leży.
Brawo.
Dosia, ubity, nice.
Dobrze.
Kładę V P, kładę V P.
Patrz, patrz. Ja idę sobie za...
Kraty jeszcze nie słyszę.
Jest rampa, jest rampa.
Feniks leży.
Lewo patrzę, Pago.
I rampa las, rampa las. Brawo panowie, jazda, super taktyka, super
Nice.
Kurwa, nie trafiłem go nawet.
wyszło, brawo Pevor, brawo panowie. Jedziemy dalej. Teraz panowie musicie iść outside'em we czterech, a mnie zostawicie na
Brawo, Mateusz.
Dzięki, Pevor.
kwadracie, okej?
Nie widzę.
Spokojnie, rzućmy smoki jakieś, bo Pago to już widzę, z jego jest.
Fleszuję pod heaven, uważajcie.
Ja zbiegam już dół.
Poszedł flash.
To wy jesteście wariaty, powiem wam. Izak leci z nim.
Jeszcze jeden na kwadracie, dwóch kwadrat, dwóch kwadrat.
Mają tylko maka. Jeden jeszcze obity.
O, prawo.
Dwóch. Jeszcze scream, scream, scream.
I scream, scream.
I scream.
Scream blisko, blisko masz, Pasza.
Znajduję go, Pevor.
Brawo.
Nice.
Ale my, panowie, my chujstwo gramy.
Kurwa, myślałem, że tam wbiegli.
Jeden poszedł na dół, jeden jest w trupiarni.
Najlepsze jest to, że pakę zostawiliście, kurde. To jest, to jest najlepszy w ogóle... Nie wiem, kto jest takim zawodnikiem, który wrócił bombę w tej sytuacji.
Ja nie miałem.
Ja mówiłem, że wrócam, bo ja jechałem.
Ej, dajcie mi, dajcie mi szybką...
No ale... <clears throat> Nie no.
Kurwa.
Ale powiedziałem, no nikt nie mógł jej... W momencie jak rzucałem, powiedziałem, że zostawiam pakę.
Dajcie mi szybką ścianę, szybką ścianę mi dajcie, dobrze?
Ja daj, dobra. Dam dwa, dam dwa.
I ja sobie schodzę od razu w pierwsze tempo.
Dam trzy.
Kurwa, coś mi się wyciszają.
Okej, na dół.
Ale chyba tak.
Jeszcze raz za plecy nam.
Rampę zająłem.
Nice.
Brawo.
To to chodź.
Ja jestem na dole już. Chodźcie rampą na dół.
Pago.
Chodźcie rampę.
Uważajcie w smoku. Nie ma.
Mam jednego na krótkich.
Ej, gdzie idziesz, panowie? Rampa jest czysta jakby co? Którędy idziecie?
W kracie jest czy krótkie?
I office jest gdzieś, office.
Office, office, no.
Znajduję office.
Ej, to na, dwóch na dole już jest.
Office i krótkie.
Ale długie.
Na, do, na górę wejdźcie, wróćcie sobie na górę. Pod gniazdo z rampy.
Dobra.
Brawo.
Nice. My wchodzimy przybo już.
No to oni... To jest ten z office'a raczej.
Dobra.
Prawo.
Gdzie?
Leży.
Nice.
Wchodzę
Chodzę góra.
Kurwa, muszę wiecznie w pierwszy wchodzić.
wentem, ja wchodzę też.
Nice. Le, z, zbiegał do Feniksa, chłop. I ma smoki i dół.
Co ty?
Outside leży.
Dorzucimy z łapy. Pięknie. Ja bym i tak pod heaven biegł.
Chodźcie pod heaven, chodźcie pod heaven.
Jeden na rampie. Jeden na rampie był.
Dwóch z góry leży.
Nice.
Nice, P G T.
Ten pod gniazdem jest typo. Ja mogę teraz zbić szybę i wam zrobię trochę.
A wupa jeszcze niebieska.
Zrobię wam trochę zamieszanie na dole.
Feniks, Feniks teraz.
Nie wiedzą o mnie. Zachodzę A W P. Da dajcie czas.
Hmm, dobra, poczekajmy, poczekajmy.
Ty, nie widzę tej A W P. Jestem pod gniazdem, zaraz będę.
Może być czerwona też, prawo.
Jest Feniks jeden.
Możemy na rampie też zrobić jakieś granaty, jak chcesz, Pago.
Nie, nie, poczekaj. Może respa uciekł, chuj wie gdzie ta A W P, ty.
No, one już są u mnie gdzieś.
Nie ma respa.
Hmm. Idę na rampę, poczekajcie. Może, możecie coś rzucić, jak chcecie na rampę teraz.
Oni wiedzą o tobie, Pago, czy nie?
Nie, nie wiedzą raczej.
Tak, już rzuć tu sobie jakąś hajkę o ścianę.
Izak jeden na dole był, nie?
Na dole?
Tak, jeden był w Feniksa mnie zabijał.
Gniazdo biega. Ty, idę gniazdo zabić jednak.
Rampę macie clear.
Na
Rampę zabiłem A W P.
Jeszcze do lewej, do lewej, do lewej.
rampie jest jeden.
Ostatni tu. Nice, czysto macie.
Brawo. A idziemy górę?
Jeden na dole jest.
No dół chyba. Gdzie ty, Izak, jesteś?
Pago jest na górze, ja wchodzę górę z Pago.
W wentach.
Dwóch leży.
Super.
Zajebiście.
Ten gdzie był?
Feniks był las, Feniks był
Bo kładę się na heaven.
Na dole.
las. Zabił Pevora, no.
Plant na heaven.
Feniks jest obity, Feniks obity, ma pięćdziesiąt.
To może.
Gdzie biegnie?
Smokuję przybo, nie trołujmy, nie trołujmy.
Na Feniksie na schodach.
Ja idę za nim.
Brawo. Zajebiście, Pago.
Pago, jaka forma, ty. Ta
Dziękuję.
Dobra.
przypierdolka dużo dała.
Ta, w kur...
Dobry call to był.
Na...
No, no, wziął się do roboty chłopak.
Wszedł mi na ambicje.
Oni grali, tak?
Ale ładnie sprawdziłeś, Mati, że we dwóch tam na B S-ie byli.
Grali, nie?
Wracam do forma.
Proszę się gdzieś do prawej.
Złapię rampę.
Jest, minął się z tobą,
Palę.
Leży A W P, leży A W P, A W P zabita z gniazda.
leży. Zajebiście, mamy dwa fragi.
Wracam do forma.
Panowie, na jedną opcję wystarczyło w, przestawić i zobaczyć, co się dzieje, nie?
Nie wiem, no głowa mnie boli, może dlatego nie jestem sobą.
Nie, jak dzisiaj byśmy grali osobę i Pevor z Pago by byli w drużynie, to myślę, że bez szans by było.
O! Może zagramy.
<laughs> Chcesz to już humor popsuł dzisiaj.
Ej, nawet, nawet z czatu proszą, żeby przeprosić ciebie za przypierdolkę wcześniejszą, słuchaj, taki, tak teraz grasz, słuchaj, naprawdę.
Chcę.
No ale jak przeprosić, jak dzięki temu ta gra?
Ale no właśnie, może to był powód
No,
To, to chyba po powinni
tego.
coś w tym jest, no, coś w tym jest.
podziękować. Powinni, powinni Pago ci podziękować raczej.
O. Ja potrzebuję taką rękę nade mną, taką, rozumiesz, bicz taki.
Twardą, wąsatą rękę potrzebuję.
Tak, tak, ja lubię tak.
No.
Nie trzeba tak za szyjkę trzymać.
No to nie, włochata ręka to moja faktycznie.
Za szyjkę trzeba mnie... Paweł wie. Pod gniazdem. Po headzie, lol.
Dziękuję na
Chodźmy
Po headzie przez ścianę.
kurnik.
rampę teraz, chodźmy rampę, przyspieszmy rampę teraz, go, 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 chodźmy na rampę, chodźmy na rampę razem, razem na
Na kurniku jest, na kurniku spoko.
Smokowałem wejście.
rampę, razem na rampę, chodźmy.
Leży przebo.
Chodźmy razem, rampę po prostu, razem wejdźmy.
Mhm.
Ja mogę pierwszy. Jest posadzony, pod gniazdem, pod heavenem, nice, i na dół,
Kratę zbiegł. Pod heavenem. Palę.
Leży pod... leży, leży.
na dół, go, go na dół, go na dół.
Waliłem.
Smokuję krótkie, zajmuję długie.
Nie dostał.
Dół będzie już.
A, nie, to wróćcie, wróćcie górę, wróćcie górę.
Kratę zbijam.
Pago jest na górze, Pago ma górę, Pago ma górę.
Wenty leży.
Są góra.
Oni się pogubili w ogóle.
Ostatni.
Dawaj go to już. Nice.
No i super, brawo panowie.
siedemnaście fragów, co jest?
Nie no, Mateusz jest dzisiaj po prostu katem.
Maszyna.
Goło suby dzisiaj, błagam, chcę sobie zjebać humor.
No maszyna, przecinek.
Saju robimy ich?
Mam fifę.
No, Jarek.
Nie no, żartuję, mogę!
<laughs>
Mi dwa razy nie mów.
To.
A.
Cześć, Bilu.
Rzucają się na dworze.
Co jest, co jest?
Glej poszedł.
Przepraszam, Jarek.
Szalałeś?
Może być za czerwo.
A.
E, co robi?
Możecie rozbić tego smoka?
Ja on oszalał
Co tu się
No ska
ten chłop, ty.
dzieje, ty?
Noży, granaty wali nam.
skaczesz.
<laughs> Mateusz, co to za sabotażysta? Pod heavenem, zobacz. Silo.
Czerwona.
A był.
I A W P pod heaven jeszcze.
Kurwa, że go nie zabiłem.
Mamo.
Za czerwoną jest.
Zabijesz. E no, Mateusz się trollował, już runda w dziurę.
Mateusz, nie możesz trollować, no potrzebujemy cię.
No ale też nie było kola teraz, to Mateusz poleciał po swojemu.
<laughs>
Powiedz mu od razu, co ma robić.
E, dasz mi Sajo broń?
Granat pod giry nam zajechał i
Sajo, dasz mi karabin?
Za dużo pochwałek było.
tyle.
Daj mi karabin. I
Proszę za C T.
Palę kratę.
flashuję wam górę. O kurwa.
Biegał.
Ale ty w kurniku.
Trzeba.
Feniks, no gdzie się?
Chodzę dół, a nie mam bomby. Masz bombę? Gdzie jesteś?
Ja mam pakę, no. Na rampie.
Dasz radę w...
Idę na rampę, wiesz? Gdzie chcesz iść?
Ile wiesz co, sprawdzę. Feniks teraz szedł za mną.
O kurwa, jaki hedzik.
Robisz to, Skover, tylko dwóch.
Nie.
A jak to ty?
Aj, aj.
Ach.
To mógł być klacz, ty już słyszałeś w wentach drugiego.
Mogłem zabić i w tej przedpoprzedniej.
No wiem, wiem, tylko jedno.
Dobra, panowie, no dobra, dobra połowa.
Konwencja.
No dawno nie mieliśmy takiego wyniku, nie? Nie pamiętam, co takie mieli.
Oj tak.
No.
Oj, na górę to nie ma wejścia teraz z Mateuszem.
Chyba że Mateusza na outside postawimy z taką formą. Nie wiem, czy zasłużył.
No może niech dojeżdża po prostu, skraca kurnik na przykład.
No. A, no w sumie.
<laughs>
Nie mów się tak.
No ale w tero chodziło, Jarek.
Ale losy będzie w tym meczu. Ja pier... Ale będzie losy w tym meczu.
Ale mu się to podobało, no zobacz, jaki zadowolony stoi.
No.
Ja przebojdę.
Skover, co robić?
Ja pod gniazdem jestem.
Nie wiem, do silosami może grać.
Smok dwór. Nietrafiony. Nie trafili.
Drzwi rozbite. Silo, silo, silo.
Smok przebo. Dwór, dwór, dwór dużo. Pod heaven będą biec. Biegną pod heaven, jeden leży.
Leży kwadrat jeden.
Nice.
Jezus Maryjo.
Gdzie oni są?
Pod
Dworu nie ma.
No jeden
Jest na
heaven może iść.
został.
silo ostatni, na silo siedzi.
Tak.
Jadę z nim.
Kutaban.
Wyskoczył?
Nie wiem, co robi.
Wraca.
Nie wiem, gdzieś... Nie wiem, na dach swój.
Chyba? Tak, do siebie. U siebie na dachu jest.
Zobaczymy, czy to chodzi.
On jest w szoku. On jest w szoku. Widzi go gdzieś na screamie ktoś?
Gdzie?
Tak.
To jest tu.
Nice.
Tak.
Na screamie był?
Ale jaka taktyka w ogóle? Dali smoka na przeboj i odsmokował mi przeboj i sobie biegli tam po prostu.
A ja skróciłem kurnik. <laughs> Skontrowałem ich.
No i złapałeś tego jednego, zacz.
Złapałem, no.
Daj mi, zaraz przyjdę, Pevor. Proszę za ciebie, Pevor.
O, ale na Glocka jest. Lecą, lecą, czterech, czterech biegną tam.
Właśnie gdzieś, czy nie?
Ja wchodzę na dół od razu.
Oni cofną zaraz. Oni zaraz... Jeden przeszedł, Feniks.
To paka leży, nie?
Ja pierdzielę, to za strzelanina jest.
Wszystkich obiłem tam, kurde. Cisza jest tu strasznie.
I skakanie naprawili.
Tu przebo leży, jeden tylko, jeden. Więcej dworu nie ma.
Góra!
Drzwi, drzwi, drzwi jeden.
Ale kot, ale kot Matiego.
Przy drzwiach jest.
Domek, domek jeden.
Kurnik zero ma, zero ma.
Kurnik.
Kurwa.
Nice.
Nice.
osiemdziesiąt trzy. Faktycznie dobrze przygotowanie, no ale jednak mi dzisiaj lepiej. Widać, trening zbiera swoje.
Nie no, widać, że te treningi nasze...
Tak, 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 tak.
Warto ten jeden mecz zawsze zagrać przed.
No dokładnie, dokładnie.
Dobrze. Nie, za czerwo leży.
Drzwi jeden.
Proszę nad garaż raz.
Jeden drzwi otworzył.
Na, na silosie. Na silosie jeden.
Przeszuję raz górą.
Leży drzwi. Leży drugi drzwi, paka u mnie.
O Jezu.
Jeden rampa, jedna rampa.
Bieg?
Rampa i silo był.
Nie.
Dwór, dwór czysto, on wrócił na kwadrat.
<laughs> Nice, Pago.
To ten.
Dostałem flesza na łeb.
No i G G. Szybki mecz.
Nie no, panowie.
No nie, no to w ogóle pogrom.
Tak powinien wyglądać każdy mecz, tak powinien wyglądać każdy mecz, nie?
dwadzieścia trzy na siedem. Udało się w końcu zagrać dobry mecz od kilku lat.
Pago sto trzydzieści trzy, A D R A.
No nie, no Pago to dzisiaj w niesamowitej formie po prostu.
Mówiłem, żeby mapę lepszą zagrać. Nuke Inferno.
No ale dobrze, do, dobrze dzisiaj banowałem po prostu, no.
Szkoda, że nie mamy dwóch albo trzech teraz pod rząd tych meczy.
<laughs> Bałem się, że to i tak byłoby ciężko.
No, to prawda. No ale z jeden jeszcze można by cyknąć.
Dzisiaj no.
Taką eselkę drugą.